Tak, jestem tu w Poznaniu na ulicy Kraszewskiego, gdzie w tamtym roku, w sierpniu chyba, to było chyba w sierpniu, był pożar tej kamienicy i tak właśnie patrzę, tak spojrzałem, szybko coś im to zajęło. Szybko coś im to zajęło, żeby tu od nowa coś robić. Tak jak gdzieś tam w innym miejscu był ten przestępca, na przykład w Poznaniu wysadził tę kamienicę, to tam cały czas nic się nie dzieje, a tu od razu zaczęli coś robić. No i to jest dla mnie właśnie dziwne, podejrzane. Mi się wydaje, że ten pożar tej kamienicy to był, w moim mniemaniu, to był ukartowany po to, żeby zrobić miejsce na nową budowlę. Bo skoro tam w Poznaniu, gdzie był ten wybuch tego bloku parę lat temu, nadal jest pustostan, nic się tam nie dzieje, to dlaczego tutaj od razu? Praktycznie z miejsca od razu coś jest zrobione. Moim zdaniem to kurwa deweloperzy za tym stoją, że ta kamienica się spaliła po to, żeby zrobić miejsce na nowy budynek. To ci kurwa bandyci pierdoleni. Deweloperka, złodzieje, bandyci, skurwysyny. No to świat opiera się na kurestwie i na pieniądzach, a tu w tym przypadku chodzi o pieniądze. Tak od razu już wszystko na nowo robione? <laughs> Od razu. No jak ja myślałem, że tu nic się nie dzieje, a tu spojrzałem i od razu widzę, że już kurde, już od podstaw wszystko robione. Mówię, to jest oczywiste, że ktoś za tym stoi, za tym pożarem, żeby wybudować coś nowego.